Spokojnie, nie sprawdzajcie nerwowo, czy to wciąż ten kanał, tu z pewnością nic się nie zmieni. A to zwyczajnie jednorazowy wspólny wypad, który ma nieco przybliżyć, co robię, gdy nie gram w gry. A uwierzcie lub nie, są też i takie momenty. Witajcie, ja jestem Gramodrana, a to Oxelo Yamba, czyli coś, co daje niespodziewanie dużo frajdy. szesnaście lat, tyle mniej więcej minęło czasu, odkąd ostatni raz miałem nogi na desce. Jeździłem dawno temu z kolegami po mieście i tłukliśmy ile się da, by nauczyć się ollie, kickflipa czy innych podstawowych trików. Zajawieni Tony Hawkiem, chcieliśmy umieć chociaż namiastkę tych trików. Poznałem przy tym kilku ludzi, z którymi teraz nie bardzo wiem, co się dzieje, potem deska została rzucona w kąt, pojawiały się inne zainteresowania i wydawało mi się, że w sumie to chyba z tego wyrosłem. Co prawda nikomu z was ten background historyczny potrzebny nie jest, ale chciałem mniej więcej nakreślić, z jakiego pułapu startowałem, jeśli chodzi o to, co widać teraz na ekranie. Nigdy nie byłem zbyt potężnym skaterem, było to raczej jeżdżenie z pojedynczymi trikami i łapanie tego fanu za tym płynącego. I pewnie gdyby ktoś mi powiedział, że za te naście lat do tego wrócę i niekoniecznie do klasycznej deskorolki, to powiedziałbym, że to jakieś dziwne wymysły. W tym roku skończyłem trzydzieści cztery lata. Na kryzys wieku średniego z pewnością trochę za wcześnie. Nie oszukujmy się, nie jestem też gościem, który udaje poważną personę. W każdym facecie jest wszak trochę dziecka, choć w tym przypadku powód był prozaiczny. Chodzi o zdrowie. Nie zagłębiając się w szczegóły, mój organizm, zresztą jak każdego z was, wymaga ruchu fizycznego. Z racji zajęć związanych głównie z siedzeniem przed komputerem, musiałem coś z tym zrobić. No i pierwsze, co przyszło mi na myśl, to deskorolka. Choć rzucone to było nieco od tak, by uspokoić moją żonę, że mimo wszystko coś zrobię w tym kierunku. No i gdyby nie jej wsparcie, to pewnie uznałbym ten pomysł za głupi, tymczasem usłyszałem, no to kup. No i kupiłem. Pierwszy wybór padł na klasyczną deskorolkę kupioną w Media Expert za jakieś sto parę złotych. Nie chciałem wydawać wiele kasy, uznałem, że to może być chwilowa fanaberia, nie byłem też pewny, czy to będzie dokładnie to, co chcę robić. Następnym wyborem był cruiser w podobnej kwocie, głównie dlatego, że nie mam w planach trików, przynajmniej poza ollie. Czym się jednak różni cruiser od zwykłej deskorolki? Jest krótszy i bardziej zwrotny, nastawiony głównie na jazdę, niczym na desce surfingowej. Pozwala też manewrować całością w zdecydowanie przyjemniejszy od klasycznej formy sposób. Nie o niej jednak jest ten materiał, bo wciąż czułem, że można spróbować czegoś jeszcze innego. Jak zawsze przy zgłębianiu nowych terenów odpaliłem YouTube i przewertowałem kilka kanałów o tej tematyce. Wiedziałem, jak nazywają się inne deskorolki, więc nie było to zbyt trudne.
Dotarłem wreszcie do fiszek, ponieważ to małe deskorolki w granicach pięćdziesięciu paru centymetrów długości, które mają za zadanie być bardzo mobilne i pomóc w przyjemnym dotarciu z punktu A do punktu B. No ale, no tak, bo pojawiło się ale. Decathlon oferuje fiszki Oxelo Yamba. Te w sumie interesowały mnie najmocniej, ale stwierdziłem, że dwieście parę złotych za totalnie odmienny w gruncie rzeczy plastikowy deck to trochę kolejny z moich dziwnych życiowych pomysłów. No i kolejny raz moja żona mnie olśniła, mówiąc, bym sprawdził No Vinted. I co się okazało? Fiszka z materiału trafia do mnie za mniej niż pięćdziesiąt złotych. Teraz strzelam sobie w kolano. Być może, ale warto tam poszukać, zwłaszcza że te deski często kupowane są dla młodszych użytkowników takiej zabawy i są szybko rzucane w kąt. Czasem też zwyczajnie ludzie idą dalej i kupują coś zupełnie innego. Tak czy siak, warto sprawdzać. Polecam jednak uderzać właśnie w Oxelo, gdyż te chińskie twory mogą nieco pokrzyżować plany, jeśli będziesz chciał jeździć na nie jako osoba dorosła. Otóż jamby mają to do siebie, że udźwig na owej desce jest bezproblemowy do stu kilogramów. I cóż, mogę to potwierdzić. Oczywiście deska z racji swojej konstrukcji się ugina, ale jest to całkowicie normalne, widoczne też choćby na materiałach reklamowych. To, co warte z pewnością uwagi, to, że same kółka i traki są bardzo solidnie wykonane, a łożyska, czyli te ośki, które obracają kółkiem, są bardzo szybkie i przy dobrej nawierzchni wystarczy jedno odepchnięcie na długą drogę i delektowanie się jazdą.
Największa patologia to, że mamy w momencie nagrywania dwudziestego drugiego maj. Maja, maj, wybierzcie sobie. No i co? I generalnie muszę jeździć w kurtce. Wspaniale. Super.
Tak, jazdą, bo Oxelo według mojej opinii to deska idealnie właśnie do odprężenia się po mieście i nie uświadczysz tu dostosowania do trików, choć pewnie można je na niej robić. Ja jednak stawiam na swobodną jazdę, która przyniesie z pewnością mnóstwo frajdy. Może się też okazać, że gdy tak jak ja mieszkasz w nudnym mieście, to ścieżki rowerowe czy też równe chodniki sprawią, że miejsce zamieszkania będzie nieco ciekawsze i spojrzysz na nie nieco łaskawszym okiem. Jak widzicie na filmie, ja też jestem zwolennikiem jazdy po parkach i nikomu w tym nie przeszkadzam, wszak miękkie kółka nie robią totalnie hałasu. Mogą się pojawić obawy o to, czy dorosły chłop z dużą stopą zmieści się na taką deskorolkę. No więc bez problemu, mój rozmiar buta to czterdzieści pięć i uwierzcie mi, też miałem takie obawy. Okazuje się jednak, że bardzo szybko przeszedłem z pełnoprawnej deskorolki do tej i niewątpliwie sam się zdziwiłem, jak wygodnie prowadzi się ten mały kawałek metalu i plastiku. Czy deskorolka wygląda nieco jak zabawka dla dzieci? No cóż, można oczywiście kupić też bardziej stonowane kolory i ja nie mam jednak z tym problemu. Nie mówię też, że Oxelo to jedynie słuszna firma. Mamy też australijską firmę Penny, która to spopularyzowała ten model deskorolki i ma ich całe mnóstwo. Warto jednak zaznaczyć, że tam cena jest już nieco większa.
Miałbyś zacząć jeździć na czymś takim? No pewnie, a dlaczego nie? W Kalifornii nikt nawet nie zwróciłby na ciebie uwagi. W moim małym mieście czy ktokolwiek to zrobił? Może, ale dla mnie jest to dokładnie to samo, co jazda na hulajnodze elektrycznej. Ja zwyczajnie nadaję prędkości sam. I nie ukrywam, jest to uczucie, które po ciężkim dniu, przy gorszym samopoczuciu, dodaje sporą dawkę endorfin. Podsumowując, jaram się tym tak mocno, że postanowiłem dla was o tym nagrać. Zbliżają się wakacje, może to dobra forma, by je spędzić w jakiś sposób. Jeśli na przykład praca nie pozwoli ci gdzieś wyjechać, albo zwyczajnie szukasz dla siebie zajęcia, by nie tkwić w domu przed konsolą czy komputerem. I tak jak uwielbiam gry całym sobą, tak ten jeden raz powiem. Wyjdźcie z domu, nawet sami, weźcie deskę pod pachę i w drogę. To chwile, które pozwolą wam ułożyć myśli, znaleźć czas dla siebie, a jeśli macie z kim pojeździć, to spotkać się ze znajomymi. To ten moment, w którym jeśli tylko czujesz się z tym ok, to wszystko inne nie ma znaczenia. A jeżeli podobał Ci się dzisiejszy materiał, to nie zapomnij zostawić komentarza i również suba, bym mógł dalej opowiadać o grach. Mówił dla Was Gramodrana. Cześć!